Witajcie, moi drodzy, ja tak na szybko, bo muszę Wam coś powiedzieć. Ja nie wiem, czy Wy zdajecie sobie sprawę, co wyście narobili w tym pozytywnym słowa tego znaczeniu. Odnoszę się tutaj do ostatniego mojego nagrania, nad którym bardzo się zastanawiałam, czy nie wyciąć pewnej części. I zaryzykowałam i po prostu stwierdziłam, nie no, czuję, że muszę wgrać, to wgrałam. Różnie została ona odebrana. W większości zostało to odebrane tak, jaka była moja intencja. Bardzo chaotycznie to wszystko powiedziałam, więc mogło to zabrzmieć, że mój tata zadaje mi ból, dlatego że mi nie pomaga. Nie, nie, tak nie jest. Tu chodzi o całkiem inny trzeci czynnik, całkiem inny. Skłamałabym, gdyby powiedziała, żeby mi się naprawdę nie pomaga. Może jest inaczej niż wcześniej, dużo bardziej inaczej i tak jak mówiłam wcześniej, ciężko, tak? Natomiast to wszystko ma na to swoje wytłumaczenie, bo to jest tak jakby trochę na moje własne życzenie. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę, ale najpierw muszę Wam powiedzieć, co się stało. Poprzez to, że w 30-minutowym nagraniu Wy się skupiliście, 90% z Was skupiła się na takim maleńkim fragmencie, który był tylko i wyłącznie przykładem, aby pokazać, że właśnie w rodzinie, gdzie czujemy, odbieramy pewien ból, bo wiadomo, rany zadawane przez członków rodziny najbardziej bolą i od miłości do nienawiści jest jeden krok i jak mocno trzeba się trzymać, żeby tą miłość cały czas sobie przypominać, wzniecać, nie pozwolić jej zgasnąć. To był taki mój przykład z mojego życia, nad którym ja staram się panować i mam wrażenie, że w miarę panuję. Ale poprzez to, że macie takie wielkie i kochane serca tutaj, skupiliście uwagę na mnie i to każdy z Was w różnym czasie, skupiliście uwagę na mnie i w ciągu godziny, ja nie żartuję, godziny od opublikowania filmu, tego nagrania, kiedy wybierałam się do mojej babci z dziećmi, naszykowałam tobołków różnych i tak dalej, żeby zanieść do samochodu, mój tata spontanicznie, zawsze tak robił, ale od dłuższego czasu tego nie robił, tak? I bo inne czynniki, tak jak mówiłam, wchodzą tutaj, że tak powiem, w paradę. I on po prostu sam zaoferował mi pomoc. Ale to jeszcze nic. Ja zrobiłam oczy tak jak 5 zł, bo tak jak mówię, no ja już się przyzwyczaiłam do tego, że cały czas robiłam teraz wszystko sama, że miałam te chwile dużo cięższe i tak dalej, ale to wasze skupienie uwagi zadziałało jak zaklęcie. Dosłownie. Później, żeby było śmieszniej, wróciłam do domu, co mnie najbardziej po prostu zaskoczyło i nie wiem, i tak uradowało, no nie wiem, jak mam wam to powiedzieć, to to, że rano na drugi dzień wstałam i mój tata bezinteresownie zajął się dziećmi, zaczął się z nimi wygłupiać, zaczął rysować, kolorować, jakieś różne rzeczy robić, zaczął ze mną rozmawiać, zaczął się ze mną śmiać. Normalnie ja nie pamiętam go już tak długo był w takim ciężkim, programowaniu zewnętrznym, że jeszcze Wam coś powiem ciekawego. Wczoraj podszedł do mnie z telefonem, bo ja już wczoraj Wam próbowałam to nagrać, ale dobrze, że poczekałam, bo to zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi dalej. Wczoraj podszedł do mnie z telefonem i mówi: Aga, czy ty słyszałaś o tym i o tamtym? Mówił mi o tym wirusie. No wiecie, wszyscy wiemy, po co ten wirus jest, jak jest i co i jak, tak? Natomiast ktoś, kto słucha non-stop wiadomości, to on tam po prostu jest tak nasiąknięty tym i taki negatywny, taki ciężki, taki, że normalnie bardzo ciężko jest czasami obcować z nim. Bardzo, bardzo ciężko. No ale w każdym razie pokazał mi wiadomości, które mu pokazywałam dawno temu i mówi: ty widziałaś to, ty słyszałaś o tym? I ja mówię: tak, ja ci to pokazywałam. A on: niesamowite to jest. I już się zdenerwował na te wiadomości, przestał je oglądać. I wiecie, co to jest? To nie jest zbieg okoliczności. Nie ma zbiegów okoliczności. Wy skierowaliście w trosce o mnie, za co wy was wszystkich bym uścisnęła, naprawdę, energię swoją, energię swoich myśli. To jest to, o czym mówi Anastazja w Dzwoniących Cedrach Rosji, że Bóg oprócz wolnej woli nam dał bardzo potężne narzędzie. Potężne narzędzie, które jest kreacja. Poprzez myśli. Nasze myśli kreują naszą rzeczywistość. I ja wiem, że wszyscy w koło to powtarzają, ale teraz macie ten przykład. Ja już teraz wiem, dlaczego coś mi mówiło, żebym nie usuwała tego prywatnego mojego fragmentu, przykładu, żebym jedno to zostawiła, bo powiem Wam szczerze, że obawiałam się tego, że może to zostać źle zrozumiane, bo ja korzystając z czasu staram się wszystko szybko przekazać, zanim się mi dzieci pobudzą, zanim będę miała jakieś przeszkadzacze. I bałam się. I pierwszy komentarz, jaki dostałam, troszeczkę mi tak powiedział, że kurczę, może być jeszcze ciężko. Ale mówię, nie, nie wykasuję, nie przerobię tego. Zobaczę, jak to będzie dalej. Najwyżej po prostu, jak coś będzie inaczej odebrane, to powiem to jeszcze raz, tak jak to powinno być odebrane. Ale zobaczcie, nie musiałam. Większość z Was działa na tym samym poziomie myślenia i odebraliście mnie tak, jak ja chciałam, czyli zrozumieliście moją intencję, nie patrząc na znaczenie tak naprawdę słów, a niektórzy odebrali to dosłownie i jest też okej. Jak najbardziej jest też okej, ja to rozumiem, ja to tak powiedziałam, tak to przekazałam, ale dzięki temu też, że tak przekazałam, wy, te osoby, które dosłownie to odebrały, przekazały niesamowite rzeczy w komentarzach. Ja te komentarze, pozwólcie sobie, przeczytam tak naprawdę od początku istnienia kanału, bo jest tych komentarzy się bardzo fajnie dużo, dużo nazbierało i żebyście wiedzieli, że takich ludzi jak ja, bo ja wiem, że komentarze nie wszyscy czytają, takich ludzi jak ja, z takimi sytuacjami jak ja mam, Jest bardzo dużo tutaj między nami i na pewno poza tym naszym gronem jest tak samo ich bardzo dużo. Przechodzimy wszyscy przez to samo i skoro ja przychodzę i ja wyszłam i są ludzie, którzy byli w jeszcze, powiedzmy, cięższej z zewnętrznej perspektywy sytuacji wyszli, bo są takie osoby, które przeszły naprawdę bardzo ciężkie rzeczy, z tego co czytałam w komentarzach, to znaczy się, że wy wszyscy jesteście w stanie, ci, którzy mają teraz ciężko, wyjść z tego, tylko trzeba skierować odpowiednio myśli. I teraz macie przykład, żywy przykład na mnie, co się wydarzyło. Okej, nie trwało to długo, bo to trwało jeszcze przez wczorajszy dzień, do pewnego momentu, kiedy gdzieś, nie wiem, co wpłynęło, czy to radio wpłynęło, coś zewnętrznego w każdym razie, jakiś przekaz, na pewno jakieś wiadomości, bo mój tata kocha wiadomości i to wpłynęło na jego znowu jakiś negatywny, jakąś negatywną odzywkę i tak dalej, ale tym razem ja mu to inaczej wyjaśniłam, on tego nie skomentował i nie było napiętej sytuacji. Po czym po tym wyjaśnieniu znowu było, powiedzmy, normalnie, więc może to nie będzie trwało wiecznie, ale to jest właśnie to, że trzeba zawsze nad tym pracować, że nie możemy przestawać myśleć pozytywnie. To nie jest tak, że my pomyślimy pozytywnie, pyk dzisiaj i później powiem, dobra, coś się wydarzyło, o, ale krótko trwało, to po co będę myśleć pozytywnie? Nie. Cały czas trzeba myśleć pozytywnie. I no, zobaczcie, zmieniliście niemożliwe. I to ja nic nie musiałam robić, ja nic nie zrobiłam. To wy. Ileś osób skoncentrowanych na jednym celu i to w różnym czasie, zobaczcie, bo to nie była umówiona godzina, tak jak się medytacje robi zbiorowe, w różnym czasie. Stąd pojęcie względności czasu. Czas jest pojęciem względnym. Liczy się tylko intencja i skierowana myśl. Ona nie ginie w czasie, ona nie potrzebuje konkretnej godziny, ona nie potrzebuje trwać od momentu jakiegoś do jakiegoś momentu. Po prostu to, co sobie wytworzycie we własnej głowie, ta myśl, skierujecie ją w konkretnym celu. Ona może wszystko. Tak jak powiedziała też Anastazja w tych dzwoniących cedrach Rosji, że jeżeli wszyscy nagle ludzie na całej planecie chcieliby stworzyć drugie słońce, ono by powstało. Taką mamy siłę myśli. Jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boga. On był kreatorem, twórcą, my tak samo. I nawet w zwiastunach świtu, tak? Mamy Plejadian, którzy przekazują, że to obudzenie również, które teraz następuje, ono nie może odbyć się naraz u wszystkich, dlatego że powstałby chaos. Ono musi dziać się stopniowo, w tym celu, że jeżeli jedna osoba się przebudzi, przejdzie pewne trudności, to będzie mogła powiedzieć o tych trudnościach następnej osobie, która będzie wchodziła w fazę przebudzenia, tamta następnej i tak dalej, tworząc sieć. I my tutaj, na tym kanale, tworzymy tą sieć. Macie przykład, naprawdę żywy przykład na mnie, czarno na białym. Dodaliście mi taki boost energetyczny, czyli taki zastrzyk energetyczny, I nie tylko mi. Dodaliście, zmieniliście, tak jak mówię, zmieniliście całkiem innego człowieka, którego nigdy na oczy nie widzieliście, ale wiedzieliście, jaką rolę pełni dla mnie poprzez tą więź między nami, która między mną a wami się wytworzyła. Swoim myśleniem stworzyliście inne połączenie. Widzicie, jakie to jest potężne? To jest potężne. To zobaczcie, co by się stało, gdybyśmy wszyscy, wszyscy absolutnie skierowali myśl ku zmianie ludzi, którzy są w rządzie. Nie, że o ten zły to trzeba rząd wymienić, bo to, bo tamto. Tylko siłą naszych myśli możemy zmienić danych ludzi. A zobaczcie, co się stanie, kiedy my skoncentrujemy się i wyślemy energię miłości, energię wsparcia, energię najlepszą, jaką mamy w sercu, z naszych czystych serc. Jeżeli wyślemy tą energię do ludzi pracujących w policji, do ludzi pracujących w wojsku, do ludzi w rządzie. Nie tylko naszym, ale całego świata. To są tylko ludzie, pamiętajcie o tym, którzy chcą być kochani i którzy również kogoś kochają. Możemy ich zmienić, możemy oczyścić ich serca poprzez wysłanie pewnej energii z naszych serc do ich serc. Zobaczcie, jak to działa. Uzdrowiliście u mnie pewną część mojego życia tak naprawdę. Jak długo? Nie wiem. Wiem, że nad tym trzeba pracować. A więc bardzo Was proszę, skupcie się, zamiast dawać energię w jakiekolwiek narzekanie, bo niektóre widziałam komentarze się też pojawiły, a co jeśli to, a jeśli to, a jeśli tamto. No więc zobaczcie, jeżeli będziemy się koncentrować na tych rzeczach wszystkich negatywnych, na przepowiedniach, na tym, co robią media. Zobaczcie, że media doskonale wiedzą o sile naszych myśli. Może nie same media i nie osoby pracujące w mediach, ale ten, kto te media stworzył, ten, kto decyduje o tym, co ma być przekazywane, to on doskonale wie, on czy oni, grupa ludzi, nie wiem, doskonale wiedzą, jak potężne jest oddziaływanie ludzkich myśli, a szczególnie grupowe. Mamy przykład, co się dzieje. Zobaczcie, taka mała garstka ludzi. Podejrzewam, że z tych, co pisali komentarze, wysłała energię, nieświadomie, do mnie, zmieniając całkiem zachowanie jednego człowieka. To sobie wyobraźcie, co by było, gdybyście zmienili zachowanie chociaż na jeden dzień. Na jeden dzień decyzyjny u jednego przywódcy, na przykład w Stanach Zjednoczonych. Wpłynąć na jego serce, oczyścić jego serce ze wszystkiego, co ciemne.
dać tej osobie, która jest pozbawiona, być może ma zabrane, nie wiemy, dlaczego ta osoba tak się zachowuje, nie wiemy, co jest koło niej, nie wiemy, pod jakim jest wpływem. Jeżeli my wyślemy naszą czystą energię, tylu z nas, wszyscy jesteśmy siecią, jesteśmy połączeni również z tymi negatywnymi istotami. Jeżeli wyślemy tą energię ciepła, miłości do tej osoby, to w ten jeden dzień decyzyjny, nawet jakby miał się zmienić jeden dzień tej osoby i ona by zaczęła się kierować sercem i miałaby podjąć ważne decyzje w tym jednym dniu, to jakie by to były decyzje? Pomyślcie o tym, bo teraz to tak samo jest teraz właśnie z tym, a jeżeli to, jeżeli tamto, jeżeli będziemy słuchać tych mediów, tak? Mediów, które doskonale wiedzą, że jak będą nastrajać ludzi negatywnie, to oni będą odpowiednie typy energii puszczać i doprowadzą do tego, co oni sobie zaplanowali, co sobie zaplanowały być może elity. I teraz, jeżeli będziemy pod tego wpływem i będziemy się koncentrować na wszystkich przepowiedniach, na tym, co kiedyś ktoś widział. Zobaczcie, kiedyś nawet Nostradamus powiedział, że nawet mapy ma narysowane, że świat będzie pod wpływem muzułmańskim. Pamiętajmy o tym, że on miał jakieś wizje, czyli on coś widział. Jeżeli widział, to jest moja taka teoria, jeżeli widział ludzi, którzy mieli pozakrywane twarze, tak jak jest w religii muzułmańskiej, i zobaczył to, to mógł powiedzieć, że świat będzie pod wpływem tej religii, że będzie śmiertelność, prawda? Bo mógł to widzieć. I powiedział jeszcze, że Polska będzie najmniej pod tym wpływem. I mając doświadczenie, jak mieszkałam w Niemczech, jak ludzie nosili maseczki, tam nie było tak, że ktoś nosił maseczkę pod nosem. Nie, nie, nie. Tam wszyscy tak jak powiedzieli, tak tam jest. Tylko w Polsce każdy robi co chce, więc Polska będzie w najmniejszym wpływie, pod najmniejszym wpływem, więc ja to tak widzę. Więc te wszystkie przepowiednie, ktoś zobaczył obraz, ocenił go swoim punktem widzenia. To był jego punkt widzenia. To nie przyszedł nikt do niego i powiedział, tak będzie. Ktoś mu dał jakąś wizję, czy sam wszedł w wizję, może wszedł w medytację, nie wiemy jak to było. Coś ktoś zobaczył. Pan Jackowski na przykład. On też na wizji, na live'ach też on coś widzi. Ale on ocenia tym, to co widzi, on ocenia swoim punktem widzenia. On ocenia swoją prawdą. On tworzy swoją opinię. Opinia nie jest prawdą. Nie jest ogólną prawdą. Nie jest rzecz, nie jest... Niekoniecznie musi się wydarzyć. Rozumiecie, o co chodzi? Wszystko zależy od naszej myśli. I mama, ostatnio z mamą moją rozmawiałam i powiedziała mi, że gdzieś tam słyszała w jakiejś regresji, że ktoś powiedział, że siedzimy na takiej bombie, którą Czyli ten koronawirus, który może wybuchnąć, ale nie musi. Jeżeli ludzie się skoncentrują na tym, co przekazują media, to wybuchnie. Jeżeli nie, to nie musi. Więc naprawdę jesteśmy na pograniczu. Przypominam, że planety sprzyjają niestety konfliktom również bardzo zbrojnym. Naprawdę. Bardzo, bardzo to sprzyja. Więc nasze myśli w tym momencie, to jest taki ostatni dzwonek, kierujmy go w dobrą stronę. Ja na podstawie komentarzy zauważyłam, jak bardzo łatwo można niektórymi z Was manipulować, jak bardzo łatwo się denerwujecie, jak bardzo łatwo potraficie kogoś ocenić. Nie wszyscy, oczywiście nie wszyscy. Więc spróbujmy skoncentrować nasze myśli, nawet teraz, jak tego słuchacie. Na przykład, najbardziej bym tak naprawdę najbardziej, no bo zobaczcie, wszystko się zaczyna w Stanach Zjednoczonych, niestety. Więc koncentrujmy się na tym kraju. Wyślijmy tam naszą pozytywną energię czystego serca, żeby cokolwiek się dzisiaj wydarzy, żeby się wydarzyło coś pozytywnego. Dlatego, że ja od rana czuję niepokój. Podejrzewam, że wy również. Im bardziej czujemy niepokój, tym bardziej nastawiajmy się na tą miłość, na czystość, na dobro, na piękno, na to, że każdy człowiek pochodzi od światła, każda istota pochodzi ze światła, każda jedna, nawet tak najczarniejsza. I tak pochodzi ze światła. Przywróćmy tym istotom ten ich blask. Oczyśćmy te serca, które są ciemne. Umiemy to. Pokazaliście na moim przykładzie. Umiemy to. Ci wszyscy ludzie, którzy mnie teraz słuchają, te nie wiem ile, do ilu dojdzie tym razem, czy 1000, czy 2, czy 100, nieważne. Proszę Was, skupcie się teraz na miłości. Jak Wy postrzegacie miłość? I tak jak Wy postrzegacie miłość, może być to miłość nawet do samochodu, do rzeczy takich materialnych. Tak jak Wy postrzegacie tą miłość. Proszę Was, wyślijcie do przywódców państw. Albo skoncentrujcie się na jednym. Wyślijcie tą miłość. Nie popadajcie w strach. Teraz na YouTubie jest mnóstwo takich rzeczy, że tu próbowali zabić tego, tu tamtego, o, będzie źle, na pewno go zabiją. Nie, to wy to kreujecie. Jak wy będziecie tak myśleć, to tak się stanie. Nie myślcie tak, proszę was. Proszę was z czystości mojego serca, z wdzięczności za to, co zrobiliście z moim życiem, <laughs> nawet na 1 czy 2 dni. Dało mi to taką energię na całe życie. Przepraszam, że mówię tak szybko, że cały czas mnie coś odciąga. Słyszycie pewnie w tle moje dzieci, które co chwilę mnie wołają do czegoś, ale ja muszę to dzisiaj wgrać. Ja po prostu czuję, że ja muszę, że to jest jakiś ostatni dzwonek, żeby was skoncentrować na tym, co dobre, że ten dzień jest bardzo ważny dzisiaj. Dzień, który jest również bardzo zapisany astrologicznie. Dzień przewrotu. Więc bardzo was proszę, widzicie tą moją sinusoidę energii w tym, jak ja to mówię, bo ja sama to teraz zauważam.
Jeszcze raz. Spójrzcie, jak potężnie zmieniliście mój dzień. Możemy zmienić dzień innego człowieka. Niech to będzie przywódca, który podejmie właściwe decyzje dla całej ziemi, dla wszystkich nas. Awaria, muszę iść. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się ciepło.